Siemano.
Siema.
Stary, co ja w ogóle musiałem przejść, żeby się tutaj znaleźć? To jest kosmos.
Właśnie, właśnie tak patrzę w ogóle bez butów.
Yy, by the way, masz super bazarek pod domem, naprawdę kupiłem sobie bazarek do domu i to toaletową.
No dobra, to zapraszam cię tutaj, masz kuchnię. <laughs> Tak naprawdę na imię mam Arnold. Imię Arni zaczęło się od e, czasów liceum, e, gdzie po prostu wszystkim przedstawiałem się jako Arni. Na co dzień jestem studentem Warszawskiej Szkoły Reklamy, na profilu fotografia. Spełniam się w tym i zawodowo, jak i traktuję to jako swoją pasję. Tego nie powinno być w mieszkaniu. Kto w mieszkaniu robi taką serię zdjęć? Do programu zgłosiłem się, ponieważ sam lubię gotować. Pracowałem kiedyś w restauracji, na kuchni. Najbardziej lubię kuchnię polską. Bardzo lubię pierogi. Ej, zaraz ci tam zaglądasz, co?
Okej, stało się już e, pewnego rodzaju tradycją, że zaczynamy e, program od e, rozmowy przy malutkim kameralnym stoliczku w kuchni u naszego bohatera. Dzisiaj jest to Arni, cześć. Jak już wiecie zresztą, bo przedstawił się na początku.
Zaraz kichnę.
Arni to śmieszny chłopak i fajny kolega. Jak widać w załączonym obrazku. E, dzisiaj zajmiemy się gotowaniem zupy pomidorowej. Arni, lubisz zupę pomidorową?
Bardzo lubię.
Ekstra. Większość z Was oczywiście jadła zupę pomidorową z ryżem, z makaronem. My, żeby być troszkę bardziej alternatywni i ofowi, dzisiaj zrobimy zupę z lanymi kluskami. Trz. Mamy. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o drugą...
Jeszcze raz.
Mm, omlecik jeszcze, ziomuś, wracaj. Będzie omlet. Yy, będzie omlet z samych jajek. Yy, żółtko i białko oczywiście razem. Bez żadnej ingerencji mąką. Niektórzy tak robią, znaczy tak ogólnie się robi omlet. My zrobimy to zupełnie inaczej. Do środka załadujemy trochę cebuli i trochę żółtego sera. Muszę odebrać, no zaraz. Halo?
Tej bazylii się sztachnąłem.
Omlet. Omlet bez mąki, praktycznie same jajka, po prostu czysty banał. Do środka władujemy troszeczkę cebuli, yy, trochę żółtego sera. Co ty na to?
Jestem jak najbardziej za.
Super. E, mam dla ciebie listę taką zakupów tutaj.
Wiesz co, akurat mam tylko masło, wiesz, to po resztę pójdę.
Mhm. Okej, zaczynamy gotować. Nie, ty idziesz do sklepu, ja oglądam kuchnię. Znajdujemy się u e, Arniego w kuchni. E, w sumie nawet z niej nie wyszliśmy. E, pokażę wam parę fajnych rzeczy, które on tutaj ma. Jest kolekcja żelazek.
Jest taki specjalny wałek. Yy, nie wiem, czy on jest alternatywą do młotka, do ubijania kotletów czy coś. Nie znam zastosowania, bardzo mi się podoba. Jeżeli ktoś ma zapędy masochistyczne, możliwe, że też mu się taki yy, przyrząd przyda. Mądrze pokazałem. Yy, yy. Zacznijmy od wartości wewnętrznych naszego omletu. Obieramy cebulę, ścieramy ser, kroimy cebulę, dbamy o bezpieczeństwo. Ała! Zaczynamy od rozpalania oczywiście ognia, który to będzie przełączniczek. Bach, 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 bach. Jest po... Jeszcze raz. Zostaje. I teraz tak, dodajemy troszeczkę oleju. Oczywiście jak macie oliwę, to może być oliwa, jest to zawsze szlachetniejszy tłuszczyk. I dam też y, kawałeczek masła. No powiedzmy coś takiego. Do jajek ląduje szczypta soli. Jajka mieszamy. Yy, wiesz co? Halo? Kręcę teraz gotowanie, zadzwonię do Ciebie za chwilę, dobra? Kiedy mam już pomieszane jajka z białkami, w sensie białko z jajkiem i posolone, mam to wszystko w tym kubeczku yy, i jest odpowiednia temperatura na naszej patelni, yy, czyli ma odpowiednią temperaturę olej i masło, które dodaliśmy, pamiętajcie, możemy to wlać, patrzcie. I teraz tak. Dźwięk, który chcemy słyszeć, to jest to właśnie chrobotanie, flu, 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 flu. Odgarniamy od razu szpatułką, patrzcie, odgarniamy w jedną stronę to, trzymam tutaj i wilgoć z powrotem ląduje na wolny kawałek patelni. Kiedy całość się względnie zetnie, układamy cebulę i ser wzdłuż zmarszczeń. Nazwijmy te zmarszczenia osią omletu, względem której będziemy go zawijać. No właśnie, zawijać. To jest najtrudniejsze. Po prostu przechylcie patelnię i wyrolujcie go na talerz. Smacznego!
No. No dobra, no to teraz musimy chwilę poczekać.
No teraz trzeba czekać.
Okej, po śniadaniu pora na coś bardziej obiadowego. Jedziemy z zupą. dwa litry wrzątku, adekwatnie do ilości cieczy cztery kostki rosołowe. Kiedy już je wymieszamy, dolewamy pięćset gram przecieru z pomidorów, czyli taki standardowy kartonik, jak widzicie. Warto na koniec wlać do niego trochę wody i wyszejkować, żeby się ani kropla nie zmarnowała. Jeszcze łyżka masła, cukru, trochę pieprzu, przyprawy jakie sobie życzycie i możemy próbować.
Tomek,
Zupa
Producent jest zamknięta w pokoju.
I bardzo dobrze.
A ty głową walisz? A będziesz grzeczna?
A jesteś głodna? Halo? Arni zrobił super zupkę, przystępujemy do lanej kluseczki. A mianowicie wbijamy jajko do kubka, dodajemy trochę mąki i rozcieramy. Mąki dodawajcie stopniowo, podlewajcie odrobiną wody. Konsystencja, do której zmierzacie, wygląda mniej więcej tak. Rozcieracie sobie, rozcierając te ciasto, po prostu rozcieracie je po ściance kubka, tak żeby pozbyć się jakichkolwiek grudek. No i takie ciasto lejemy na gotującą się zupę, to jest ważne. Musi ona mieć maksymalną temperaturę, żeby one się ścinały, no i żeby powstawały kluski lane. Zanim to jednak zrobicie, warto dodać szczyptę soli, a właściwie trzeba. Zmierzamy do finału, czyli do lania klusek. Nabieramy trochę na łyżkę, żeby ona takim cienkim paciorkiem nam zlatywała do zupy w różne miejsca. Ej, te będą super cieniutkie. Wiecie, co jest fascynujące? Że kurczę, każda kluseczka jest zupełnie inna. One tak w ogóle to się muszą tak z dwie minuty pogotować i w sumie, i w sumie będą, będą już potem ok. Niestety nasz operator nie zdążył nakręcić, jak wszyscy jedli tą zupę. Powiem wam, że było dosyć dziko i wszystkim smakowała, z tego co słyszałem. Może kłamali, chcieli mi zrobić przyjemność, mam nadzieję, że nie, że sobie ufamy, hmm? Czy nie. Jeżeli chodzi o Facebooka, możecie tam zobaczyć zdjęcia z planu. Ogólnie zupa jest na pewno lepsza niż jakaś zupka instant. Jeżeli będziecie chcieli ją zrobić w domu, na pewno nie pożałujecie. Jest bardziej sycąca, tańsza, jest po prostu lepsza. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemano.
No dobra, nie przepraszajcie nas.
Nie ma.
Dobra. Okej.
Uśmiechem. Kogo mam p***ić? Gdzie jest Krzysiek? <laughs>
Okay.
Jak ja? Ja nawet nie wiem, co byłem w ogóle.
And you say.